Cześć, witam bardzo gorąco na kanale dwadzieścia minut spokoju i spieszę donieść, że od tej pory to będzie mój wiodący kanał. Dlaczego tak się właśnie stało? Skąd taki pomysł? Na te pytania szczegółowo dosyć odpowiadam w ostatnim vlogu, który pojawił się na kanale dziesięć minut spokoju i jakby co na dole w opisie zostawiam Wam link. No ale nie da już się tego ukryć, oj nie. E, I co niektórzy już tam domyślali się, widzieli, komentowali, wrzucali mi na Instagramie gratulacje. No rzeczywiście jest mnie trochę więcej i nas będzie więcej. W drodze jest dziecko numer cztery. E, bardzo się cieszę. Jest to troszeczkę szalony pomysł, no ale do tych odważnych i szalonych świat należy. I w sumie będziemy mieć z moim partnerem pięcioro dzieci, czyli będą takie momenty, kiedy będziemy wszyscy w komplecie w siódemkę. No i to na pewno będzie nie lada wyzwanie dla nas, logistyczne i nie tylko. Ale właśnie wracając do powodów jeszcze decyzji, żeby ten kanał był, był tym numerem jeden, no to tak sobie pomyślałam, że śmiesznie się złożyło, że dziesięć minut spokoju było przy dwójce dzieci, no a teraz przy czwórce, no to hello, musi być dwa razy więcej, e, nie ma innej opcji. E, więc ten spokój na pewno się przyda, ale ja przyznaję, że naprawdę na razie jestem e, bardzo spokojna. Może na początku rzeczywiście miałam trochę wątpliwości e, i byłam troszeczkę przerażona tym faktem, że co to będzie, jak my sobie poradzimy, jak to wszystko ogarnąć, ale e, tak naprawdę postrzegam moje dzieci jako już dosyć duże, e, więc one sobie świetnie tak naprawdę we trójkę radzą. Barbara ma już dziewięć lat, teraz w tej ciąży mogę powiedzieć, że ona bardzo się mną opiekuje. Jest bardzo zaangażowana w cały proces, codziennie praktycznie masuje brzuszek, sprawdza, czy e, dzidziuś urósł, czy wszystko jest okej. E, poza tym Barbara w tym roku zaczęła sama chodzić do szkoły, wracać, więc ona tak naprawdę jest już takim praktycznie totalnie samodzielnym dzieckiem. Jaćka z Romanem teraz są w mega teamie, więc no myślę, że jak dołączy do tego dzidziuś na tym etapie teraz, to yy, damy radę to wszystko pogodzić. Na pewno będzie wesoło, na pewno będzie, <laughs> na pewno będzie ciekawie. No a w związku z tym, że będzie nas więcej, no to potrzebujemy też więcej miejsca. Tutaj się no, nie pomieścimy, dlatego też wracamy do mojego starego mieszkania. E, mówiłam już o tym w jednym z vlogów, tam właśnie teraz trwa remont. E, ja bardzo lubię takie historie związane właśnie z remontami, z urządzeniem, z metamorfozą, więc e, spodziewajcie się też takich treści na kanale, one na pewno się pojawią, ale myślę, że one idealnie wpisują się też w tematykę tego kanału. No i wiem, mówiłam, że tych dzieci będzie tutaj troszeczkę mniej, e, dalej to podtrzymuję, no ale wiadomo, że w obecnym stanie nie, nie da rady troszeczkę uciec od tego, E, dlatego na pewno pojawi się film, tak sobie myślę, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Ale pewnie pojawi się jakiś film z minimalistyczną wyprawką, no bo umówmy się, teraz przy czwartym dziecku to już naprawdę tych rzeczy, e, które będą potrzebne, uważam, że jest bardzo, bardzo niewiele. E, wiem też na przykład, w co warto zainwestować, w co niekoniecznie, co, co można spokojnie odpuścić, więc myślę, że taki film na pewno się pojawi, e, chociaż jeszcze tak naprawdę nic <laughs> nie mamy dla dzidziusia. Mamy jeszcze trochę czasu, więc pewnie, e, no, pewnie jak się przeprowadzimy na spokojnie, to wszystko będziemy ogarniać. Najważniejsze jest to, że czuję się świetnie, że dzidziuś jest zdrowy, chociaż przyznam szczerze, że wydarzenia em, ostatnie w naszym kraju związane ze strajkiem kobiet, z protestami, e, z zaostrzeniem ustawy antyaborcyjnej też nieźle dały mi w kość. E, no w ogóle to wywołuje we mnie emocje, a jeszcze teraz w tym stanie e, to było naprawdę trudne, bo po pierwsze wiedząc, że e, wszystko jest okej, e, że dzidziuś jest zdrowy, jednak zastanawiałam się, co by było gdyby, tak? E, wkurzałam się też, że w moim stanie jednak nie mogę wyjść na ulicę. Bardzo chciałam być z tymi wszystkimi dziewczynami, kobietami, e, protestować, no ale jednak bałam się, że coś może mi się stać, plus pandemia, e, przechodzić koronawirusa w ciąży, no w ogóle wolałabym go nie mieć. No ale jak na razie wszystko jest okej i e, żadne choroby mnie się nie trzymają, wszystko jest super, no i mam nadzieję, że e, zostanie tak do samego końca. Jaram się trochę porodem, e, bo ja lubię takie porodowe historie, tylko mam taką rozkminę, czy ja w ogóle zdążę dojechać do tego szpitala, bo z Romanem to było tak na styk. Bardzo chętnie bym sobie urodziła w domu, ale znowuż biorąc pod uwagę, że Roman urodził się z wrodzonym zapaleniem płuc, no to tutaj też jednak jestem ostrożna i, i chyba wolę już być w tym szpitalu. A poza tym, no takie dwa, trzy, może nawet cztery dni w szpitalu z jednym dzieckiem to zapowiada się na coś przyjemnego, fajnego i ciekawego. No i tak, no. Nie wiem tak naprawdę, co jeszcze mogę Wam powiedzieć w tym filmie, bo przyznaję, nagrywam go dosyć spontanicznie, ale chciałam po prostu podzielić się z Wami tą radosną nowiną. W końcu, w końcu <laughs> pojawił się dobry moment, w końcu jakoś udało mi się nagrać wszystkie filmy, które miałam zaplanowane na tamten kanał. No a ten kanał chciałam tak otworzyć świecie z przytupem, na bogato, że yy, nowy rozdział, nowa miłość, nowe dziecko.
No i tak. Także cieszę się, że jesteście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, e, dacie kciuki w górę i napiszecie coś miłego, no bo w końcu możemy ze sobą rozmawiać. W końcu tutaj te komentarze są. Ja będę zaglądać, będę czytać, pisać i bardzo z tego powodu się cieszę. Także, a, no i też biorąc pod uwagę, że już będzie tylko ten kanał, to będzie też tutaj na pewno więcej filmów, będą one pojawiać się częściej, obiecuję, będę robić wszystko, co w mojej mocy. Także do zobaczenia.